Bigger than statues. School head this my classroom, but your mixtape shit in the bathroom. Fuck y'all and y'all values. Shaka vodka, pop up volume. Down dude. Illuminati. Rap just here to pollute your mind frame. So lose your psyche. Who can I thank? Every the talking to the music I make, but lose it I think. You can kindly suck my dick, toe shoes and slime me or a broken fight me. Coming out your bitch with my fresh wear case, you can buy my Nike. You better than me, bitch. That's unlikely. Are you psycho? I might be slightly better picture for the future, so I might just slide me, but I feel like I got bitch. I Bruce on my.
Siemanko, witam Was wszystkich ponownie na kanale. Na początku chciałbym Was przeprosić za to, że ostatnio materiały pojawiają się rzadko, no ale po prostu są czasem takie okresy, że tego czasu jest mniej, także mam nadzieję, że mi wybaczycie. Kolejną taką sprawą jest apel do Pawła z drugiej strony medalu. Paweł, ja Cię bardzo proszę, przestań robić ludziom wodę z mózgu. Naprawdę, przestań, bo to jest straszne. Między innymi mnie to dotknęło. Przez to Twoje ciągłe wspominanie w Twoich materiałach o tych pieprzonych plastikowych butelkach. <laughs> Teraz i ja doszedłem do wniosku, że czas zacząć pić ze szklanych butelek. <laughs> Tak naprawdę to ja większość płynów w ciągu dnia wypijam z herbat, ale stwierdziłem, że wodę w czasie treningów mogę pić ze szklanych butelek. Tutaj jest jedna z opcji, jedna z tańszych opcji, czyli Cisowianka. Ona ma pojemność 750, 700 ml, przepraszam. Tutaj jest około łączna mineralizacja tej wody to jest 742 mg na litr. Neutralne pH, ale w sumie, tak jak mówiłem, dla mnie przy wyborze tej wody po pierwsze najważniejsze było to, żeby była w szklanej butelce, a po drugie, żeby stosunkowo ekonomicznie było z ceną. Dlaczego? Bo dożyliśmy takich czasów, takiej patologii, że niestety, ale woda w szklanych butelkach jest praktycznie minimum 2 razy droższa niż ta w plastikowych, a z reguły to jest dużo więcej. No, nie przeżyłem jeszcze z wielu lat na tym naszym świecie, na tym padole, bo 23 lata mam, ale pamiętam takie czasy, jak byłem dzieckiem, że praktycznie wszystko było w szklanych butelkach, nawet jakaś, za przeproszeniem, badziewna orężada ze sklepu spożywczego też była w szklanych butelkach, mleko w szklanych butelkach, wszystko było w szkle. Teraz niestety wszystko mamy w plastiku, także stwierdziłem, że Nie liczę na żaden spektakularny <laughs> efekt, tylko mam nadzieję, że uchroni mnie to w jakimś stopniu przed konsekwencjami tego otaczającego nas zewsząd estrogenu. W sumie ten vlog będzie dosyć chaotyczny już idąc dalej. Mam nagranie z przygotowania takiego fajnego, mocno dającego duże uczucie sytości shake'a na redukcję. Także mam nadzieję, że się komuś przyda. Jest też nagranie z treningu czwórek, czyli dnia, gdzie wszystkie wielostawy są w zakresie 4 powtórzeń. No, także będę się starał, żeby jednak częściej się pojawiały te materiały, no ale jeszcze przez jakiś miesiąc taka sytuacja, miesiąc, półtora taka sytuacja się utrzyma, że no będę miał z tym kłopoty, ale no będę się starał, także będę walczył i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.
On the ground? Yeah, influence. Woo! Yeah, nah. The maniac is back, smoking crack with Jack Black. I smack ass, keep a fat stash of ganja in the knapsack. Fuck your faggot snapback and hashtags. I'm a backlash and drop bombs like Baghdad. Stop bringing bad fats back and give a fat bitch a bat pat for running a track lap. Congrats, Tubby, you lost all of your fat flaps. Now your ass is flat and sagging, dangles like a flapjack. Got some weed, sit back, enjoy you some. Watch this asshole talking shit up at the podium. Show up in class strapped with a dildo and a loaded gun. Scream the new Batman, shoot up the auditorium. Causing pandemonium, roll up in a DeLorean. This is where your story ends, and fuck you, Nickelodeon. The government's controlling them. Kids' craniums, they holding them. Corrupting and molding them while you sit back supporting them.
Everybody nod your head till your neck breaks. Sing along with this brain dead, dead weight. Smoke my weed no matter what the feds say. The game's crooked and Wack's here to set straight. Get it set straight. Get it set straight. The game's crooked and Wack's here to set straight. Get it set straight. Get it set straight. The game's crooked and Wack's here to set straight.
So don't get caught up, cause Radek's Obama's product, trying to profit from your wallet, so empty your fucking pockets. Bitch, I'm spitting rockets, Radek vomits on your topic, smoking chronic, I'm the hottest, like bitch, fuck yo being modest. My flow is frosted, yo go fun, it's on my sausage, flawless novice, bitch, I'm on it while you stuck up in your closet. Dog, I know you barking, but bitch, all I hear is talking. Move while you Stephen Hawking, kill him, put him in a coffin. Yeah, I'm on that other shit, hit him with a thunder kick, smack a gay bitch in the face with a rubber dick. Underground and loving it, I pull up in the Hummer quick, I purge a turd on your roof and dip and start running, bitch. I'm working while you slumbering, got you stuttering. I'm hotter than the summer is. Now hi, bitch, I am hovering. Don't fuck with bitch, I clutter them. Stubborn robber, they muttering. I put your bitch to bed and now she love it when I tuck her in.
Everybody nod your head till your neck breaks. Sing along with this brain dead, dead weight. Smoke my weed no matter what the feds say. The Game's crooked and Wack's here to set straight. Get it set straight. Get it set straight. The game's crooked and Wack's here to set straight. Get it set straight. Get it set straight. The game's crooked and Wack's here to set straight.
Dobra, mamy piątek, ja właśnie wróciłem z pracy, z treningu i jest godzina 19. Pokażę Wam zajebistą opcję na redukcję. Mega fajny pomysł na zapchanie się, żeby zniwelować uczucie głodu. 10 gram masła migdałowego. Ja używam tego od KFD. 10 gramów masła z nerkowców. Ja używam masła z nerkowców również od KFD. 10 gram oleju, w moim przypadku makadamia. 30 gram kazeiny. Ja używam smaku białej czekolady, właśnie kazeinę z KFD oczywiście, deser. A, zapomniałem dodać, przedramię też jest z KFD oczywiście, tak, tak. Kilka lumenów światła. 350 ml mleka zagęszczonego. To z Mlekovity ma 2,5% tłuszczu. Trochę syropu karmelowego od Waldena. Z 2-3 łyżki. Dla psychopatów odrobina słodzika. Kilka kostek lodu. Lol, udało się na łyżce. <laughs> No to miksujemy. Dobra, zmiksowane już mamy. No i tak, jak w przypadku większości materiałów na temat takich deserów, zwykle słyszycie, no jak przygotujecie taki deser, to będzie konsystencja budyniu, czy tam deseru wspaniałego, lodowego, bla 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 bla. No, takie bzdury słyszycie. Ja tutaj was nie będę okłamywał. Bo jak zrobicie deser z tego przepisu, shake bardziej, uzyskacie konsystencję żelbetu. <laughs> Nie no, może trochę przeginam, ale jest bardzo gęsty. O, co można przekazać przez ekran komputera? Niewiele. No ale z góry się leje, ale im wchodzicie... Dobra, to nie będzie brzmiało poprawnie politycznie. Ale im głębiej wchodzicie z łyżką w dół, im dalej się zagłębiamy, tym jest gęstsze. Także no i naprawdę dzięki kazeinie strasznie nas wypełnia. Boże, nie, to wszystko źle brzmi. No ale w każdym razie dobrze smakuje, dobrze smakuje.
I dobrze również działa. Także wypełniajcie swoje redukcyjne brzuszki i cieszcie się wspaniałym smakiem i długim okresem sytości, o tak to ujmę. A no zapomniałbym dodać, no oczywiście no nie musicie robić dokładnie takiego samego przepisu, żeby wyszło to równie dobrze. Bo próbowałem ostatnio, tylko że wtedy 10 gramów więcej bym dodał kazeiny, bo próbowałem ostatnio takiego szejka zrobić. Właśnie plus 10 gramów kazeiny. No jak nie macie tyle tłuszczy w diecie, bo ja mam w tej chwili 80 gramów, także mogę sobie pozwolić właśnie na te masła orzechowe, czy tam na jakieś oleje od czasu do czasu. Ale jak macie dużo mniej tych tłuszczy, no to odpuśćcie sobie te tam masła orzechowe i tak dalej. To można nawet zrobić z mlekiem zero, właśnie z lodem i z samą kazeiną, około 40 gramów tej kazeiny. No i Walden. Walden się przyda, bo on też dobrze zagęszcza. I wtedy po zmiksowaniu też wychodzi bardzo gęste. Także no, taka inna wersja, bardziej odtłuszczona, mniej kaloryczna też będzie naprawdę spoko, bo już wypróbowałem.